Piękny przykład starotestamentalny pokazujący nam, jak prorok dał się zwieść pewnej presji ludzi bardzo znaczących, książąt i być może chciwości. Tutaj pokazują się nowe korzenie zadowalania innych, pewne korzyści materialne, pewien prestiż, pochwały, pochlebstwa, lepszy standard, faworyzowanie we wspólnocie. I wtedy już bijemy tego osiołka, jedziemy do przodu, wbrew sobie samemu, w sobie samym niszczymy siebie, żeby tylko zadowolić człowieka. To wszystko, co powiedziałem, bracia, nie oznacza jednak, że czymś złym jest zadowalanie innych, ale czymś złym jest uczynienie z tego maski dla bojaźni przed człowiekiem większej niż bojaźni przed Bogiem. Kiedy zadowalanie innych kosztuje nas złamanie naszego sumienia albo wykroczenie poza wolę Boga, wchodzimy w strefę grzechu. Kiedy to się dzieje? Na pewno strefa grzechu jest naruszona, kiedy łamię ja przykazanie Boga lub dane mu przyrzeczenie, bo tylko jakiś człowiek był ze mnie zadowolony. Na przykład, gdy złożyłeś Bogu ślub powstrzymywania się od alkoholu, ale ze względu na człowieka ulegasz poczęstunkowi i dla świętego spokoju popijasz, to zastanów się, na kim bardziej ci zależy. Sam osobiście coś takiego przeżyłem, bo złożyłem mu taki ślub, a były takie sytuacje, kiedy owszem, zwolniłem się z tego ślubu, ale były takie sytuacje, kiedy będąc w tym ślubie, ze względu na to, żeby zadowolić innych, żeby coś mi nie powiedzieli przykrego albo żeby była dobra atmosfera, to łamałem ten ślub. Na pewno grzeszyłem. To jest tylko przykład. Albo gdy dla czyjegoś zadowolenia kłamiesz, bo widzisz, że jak twoje kłamstwo powiesz, to ktoś będzie zadowolony z ciebie. Albo może wyśmiewasz się z innych, bo widzisz, że to będzie akurat na rękę jakiejś grupie ludzi. Albo obmawiasz kogoś, bo siedzisz akurat w takim gronie, gdzie wszyscy jadą równo na jakiejś oślicy czy na jakimś osiołku konsekrowanym, więc ty też go kijem obkładasz. Albo nie przerywasz obmawiania, widzisz, że wszyscy obmawiają i to jest zwykła obmowa, ty nie przerwie tego. Gdy pozwalasz na fałszowanie prawdy, albo przemilczasz prawdę, mimo tego, że słyszysz, jak inni tkwią w kłamstwie. Ja wiem, że nie zawsze mamy odwagę coś takiego zrobić, bo często te osoby, które coś takiego robią, no często, może w pewnej liczbie, to są osoby, nad którymi nie mamy władzy, tylko one nad nami. I wtedy wiadomo, no boimy się.
Gdy zakładasz maskę kogoś, kto zgadza się ze wszystkim, co inni mówią, że tak naprawdę wcale się nie zgadzasz. Bo Biblia nam mówi tak i nie możemy tego ominąć, ja tego też nie chcę ominąć, mimo że mnie to parzy słowo, że jeśli ktoś wykonuje coś niezgodnie ze swoim sumieniem, to grzeszy, nie? Żyje w grzechu. Bo dla świętego spokoju nie mówiłem wiele razy prawdę. Albo gdy bardziej smucisz się z powodu tego, że ktoś jest niezadowolony, niż z tego powodu, że złamałeś wierność Bogu. Albo gdy bardziej się cieszysz z tego, że ktoś cię pochwalił, niż z tego powodu, że Bogu uczyniłeś przyjemność. I bardziej o to zabiegasz niż o drugie. Albo gdy czujesz wyrzuty sumienia z powodu czyjegoś zasmucenia się twoim zachowaniem, choć było ono wiernością Bogu. Gdy dostrzegasz w sobie tchórzostwo i nie masz siły przeciwstawić się Bogu. Gdy nie wiesz, co naprawdę czujesz, bo twoje uczucia są zupełnie uzależnione od tego, co inni czują i ty nie wiesz, co czujesz. Widzisz, że ktoś jest smutny, to ty też chcesz się być smutny albo czujesz się winny. Ktoś się śmieje, to ty też się śmiejesz. Ktoś obmawia, ty się obmawiasz. Ktoś jest oburzony, ty też się oburzasz. Widziałem kiedyś taki rysunek u Cialdiniego, jak leci trzoda wieprzy prosto do rzeźni, nie? I rzeźnia jest otwarta szeroko, tam rzeźnik stoi z takimi zbrodniczymi łapami, zadowolony. I świnie lecą, lecą, lecą. W środku jedna świnia odwraca się drugiej, mówi, nieważne gdzie idziemy, najważniejsze, że razem z innymi. Jeszcze inny przykład. Gdy przez większość czasu jesteś kontrolowany, a inni wiedzą, jak wywołać w tobie poczucie winy i sterują twoim zachowaniem jak na pilota, nie? Ja już chyba ze 3 razy z tego miejsca przypominałem sobie taką historię z mojego klerykatu, kiedy byłem ja w seminarium, jak jednego gościa tak wymanipulowałem, nic mi nie zrobił on, ale chcąc bardziej go kontrolować, to przez tydzień się nie odzywałem. Gość zmiękł już po 3 dniach, chodził za mną jak trusia i mówi, co ja ci zrobiłem? Odezwij się Augustyn do mnie. Mówię, nic mi nie zrobiłeś, ale powiedziałem to w taki sposób, jakbym nie chciał powiedzieć, nie? Czysta gra. Wiesz o tym, ale zupełnie nie masz siły się temu przeciwstawić. Widzisz, że wszyscy robią z tobą, co chcą. Wystarczy, że tylko wydmią wargi i już lecisz po prostu, żeby zadowolić go. Bo nie umiesz powiedzieć nie.
Ja to wszystko, co do braci mówię w tej chwili, to nie na tej zasadzie, że ja mam już to z głowy. Ja się też z tym borykam. Jestem człowiekiem grzechu i cierpienia i kłamstwa. Mówię to, ponieważ to przeżywałem, przeżywam i wiem, że wy macie też takie problemy i nie możemy tego ominąć. Nie możemy się tutaj głaskać, po prostu zadowalać w ten sposób, że wy jesteście winni, bo jesteście klerykami, a ponieważ ja jestem ojcem, to już jestem doskonały. Albo że będziemy poruszać jakieś tematy, które nazywają się idziemy za barankiem, czy coś takiego, nie? Tam niektórzy może pamiętają coś takiego. Zwróćmy jeszcze na końcu taką rzecz, taką uwagę naszą na dwie rzeczy. Na dwie istotne rzeczy. Pierwsza rzecz to, że osoba, która jest zupełnie zdominowana przez takiego ducha zadowalania, która jest takim osiołkiem, czy bardziej Balaamem niż osiołkiem, to ją bardzo cechują taka postawa, takie zachowanie agresywne, ale bierne. Co chcę przez to powiedzieć? Jest bunt, ale jest fałszywa uległość. Ja zrobię to, co mi mówisz, nie? Ale ty z trzy kropek. Ja ulegnę, nie? Ale mam w sobie takiego gnata, że jak odmienią się role za 20 lat, to ja sobie przypomnę, to jak będziesz na emeryturze i będzie ci chciało jechać do lekarza, ja to ci powiem, że samochodu nie ma. To jest coś takiego, kiedy ja się boję komuś wprost mówić, co uważam i co czuję, bo nie rozumiem wprost i bezpośrednio. Nie daję mu do zrozumienia nawet też wprost i bezpośrednio, co naprawdę czuję. Raczej ja podsuwam mu myśli, nie, że nie za bardzo jestem zadowolony, okrężnie daję mu do zrozumienia, że mógłby inaczej to zrobić, nie, tak badam tylko. Ukrycie komunikuję mu, że ja nie mam aprobaty wobec tego, co ktoś powiedział. Oczywiście powinniśmy się zastanowić, czy zawsze mamy rację wtedy, kiedy nam coś nie pasuje. Przecież dobrze, bracia, sobie zdajecie sprawę, ja i wy, że nasza formacja pomija bardzo istotny punkt. Jaki? Ja to widzę na sobie, wy jak chcecie, to możecie mnie ocenić albo błędnie, albo nie, albo obłędnie. To jest wasza sprawa. Ale ja sądzę, że zostałem wychowany nie do czci Najświętszego Sakramentu, tylko do czci Najświętszego Sakramentu mojego wolnego czasu. Ja widzę, że przez 7 lat formacji jedynym moim najświętszym czasem to nie było bycie z Bogiem czy z Biblią, ze Słowem Bożym, czy z Najświętszym Sakramentem, czy z Eucharystią. To nie był cel mojego dnia. Celem mojego dnia było zdobycie 2 godzin wolnego czasu. To był Najświętszy Sakrament mój. A wy mi powiedzcie, czy macie inny cel.
Ja nie powiem wam, że to jest wasza wina. To jest wina może pewnych takich narośli formacyjnych, które może już z 200 lat istnieją w naszej wspólnocie. To, że taki jest system dnia, taka jest struktura dnia, że wszyscy marzymy o tym, żeby mieć wreszcie święty spokój wieczorem. 2 godziny dla siebie. I Najświętszy Sakrament to jest mój egocentryczny, wolny czas. My nie jesteśmy wychowani do służenia ludziom albo do adoracji Boga, tylko podskórnie, nieświadomie. Ja nie obwiniam ani formatorów, ani siebie, ani was. Jest takie zjawisko. Jesteśmy wychowani do tego. I to ma związek również z tym zadowalaniem, że my wiele rzeczy robimy tylko po to, żeby już mieć wszystko za sobą. Boga jak najszybciej z rana załatwić, ukrzyżować i szybko tam gdzieś na śniadanie, później jakieś wykładziki, później pozałatwiać wszystkie sprawy, napisać różne teksty dziwnym profesorom, którzy wymagają dziwolągowe jakieś rzeczy od nas i mieć to wszystko wreszcie, ten cały hipokrytyczny i hipokratyczny obłęd za sobą i wreszcie mieć te 2 godziny dla siebie. Bez Boga, bez służenia drugiemu człowiekowi, bez formacji, bez niczego. Święta korupcja i konsumpcja. Ja tak uważam, że ja byłem tak wychowany i to jest mój grzech, że ja sobie pozwalam na to, żeby dalej tak było. Wy zastanówcie się, czy tak nie jest. Bo jednym z moich głównych problemów też było w formacji to, że ja byłem przymuszany do pewnych rzeczy świętych, a nie dopuszczany w wolności. Nigdy to nie było moim wyborem, tylko ja z lęku przychodziłem do Boga, bo jak nie, to była nieakceptacja przełożonego, jakiś minusik na długim papierze toaletowym przez cały rok i się robiły później pewne rzeczy, nie? Oceniano mnie według tego, jak ja w oczach wypadam, a nie jak ja wypadam według sumienia. I dlatego też uczymy się takich rzeczy, że my wprost pewnych rzeczy nie załatwiamy, tylko ukrycie komunikujemy, szukamy wymówek, racjonalizacji, coś tam mówimy, ale tak naprawdę nie mówimy. Jesteśmy w nienawiści do kogoś, a tak naprawdę uśmiechamy się, mówimy szczęść Boże, ojcze, nie, albo bracie, ale tutaj jest zupełnie coś innego. Tłumaczymy się, zanim podejmiemy działanie, coś chcemy zrobić, ale mówimy już od razu, dlaczego musimy to zrobić, dlaczego musimy wyjść, dlaczego musimy mieć te rzeczy, dlaczego musimy to i tamto, tysiąc różnych argumentów. A co tak naprawdę za tym wszystkim jest? I stąd też jest taka postawa bierna, niby taka bardzo spacyfikowana, wszystko jest w porządku, jestem okejowcem, ale w środku drzemie zupełnie coś innego. To jest pewien konglomerat postaciowy i można byłoby sobie troszeczkę nad nim zastanowić. Oczywiście nie musicie. Jaka tu jest reakcja na gniew u takich ludzi? Z tego, co obserwowałem u siebie i u innych na przestrzeni wielu lat, to jest bardzo charakterystyczna.
Robimy to w sposób bardzo zawikłany. Próbuję go ukryć, ale nieudolnie on się ujawnia jakoś tam niespodziewanie ten gniew. Niespodziewanie i w pośredni sposób. Może czasem nie w prostą osobę, co trzeba. Bo się trochę boimy, że nie zadowolimy albo podpadniemy. Więc może jakąś oślicę zdzielić kijem po łbie, nie? Na przykład brata z młodszego kursu. Nie? Mogę być wkurzony na prefekta czy rektora, ale dostanie się pierwszakowi. Może być tak. Na przykład nie tam, gdzie jest przyczyna grzechu, albo nie tam, gdzie ta osoba właśnie powinna otrzymać. Bo tu się boję, bo tu jestem tchórzem, więc z góry, huzia na juzia, nie? Nie można wprost, <laughs> to na bok. Nie robię aluzji do osób. Możliwe, że będę się starał być najmilszy, gdy będę kogoś atakować, nie? Powiem mu, ja to z miłości do ciebie robię i Albo może najokrutniejszy wobec kogoś, kto mi nic nie zawinił. My to trochę prześwietlmy, bracia, czy zawsze jest to takie naprawdę autentyczne, że ta osoba otrzymuje, co naprawdę powinna otrzymać. A czy ta, co powinna otrzymać, dlaczego ona nie otrzymuje tego, co powinna otrzymać od nas? Może Balaam powinien swoje plecy obłożyć kijem, ale dostało się oślicy. Druga rzecz. W postawie takiego zadowalania, zakonnego innych osób, ja widzę kilka takich błędnych, <laughs> obłędnych, nie wiem jak to powiedzieć, mylnych, źle ukutych w kuźni swojego umysłu twierdzeń, takich dowodów, pewnych fundamentalnych przekonań, których ten człowiek się trzyma, chociaż nawet nie jest świadomy, że ma takie przekonania. Przyjrzyjmy się. Pierwsze takie twierdzenie, które jest w człowieku, a którego nigdy on sobie nawet nie powiedział słowami, to jest takie. Jeśli nie będę zadowalał innych, wszystkich we wszystkim, co robię, ktoś może rozzłościć się na mnie lub przestać mnie lubić. Wtedy czułbym się winny, a to byłoby przerażające. Nie mogę się czuć winny, bo to byłoby przerażające, więc muszę wszystkich zadowolić. Wiem, że przez wiele lat było to moim credo życiowym, chociaż nie zdawałem sobie z tego sprawy. Nie wiedziałem o tym. Konsekwencje takiej wiary to jest taka rzecz, że wszyscy koniecznie cały czas muszą mnie kochać. Po drugie, wszystko musi się układać.
Muszę zadbać o to, by wyeliminować jakikolwiek konflikt z mojego otoczenia. Nawet jeśli on rzeczywiście jest, to muszę udawać, że go nie ma. Trzecie, nie wolno mi popaść w gniew, albo nie wolno mi okazywać gniewu publicznie. Nie wolno mi nikogo doprowadzić do gniewu. Dalej. Nie wolno mi mieć żadnych uczuć, których ktoś mógłby nie znieść. Po piąte, lepiej będzie, jeśli zawsze będę się zgadzał ze wszystkim. Tak jest wygodniej. Po szóste, czekam, aż inni podejmą inicjatywę. Będę biernie oczekiwał i trwał, i trzymał się dalej, z daleka od wszystkich kłopotów, jak najdalej. Po siódme, lepiej trzymać mordę na kłódkę i nie dyskutować. Siedzę i słucham. Na pewno nie pertraktować, na pewno nie rozmawiać. To jest bolesne, to jest niebezpieczne. I wreszcie ósme. Nie zniósłbym utraty miłości, akceptacji czyjejkolwiek. Po dziewiąte, koniecznie muszę być miły. Ja wiem, bracia, że wy raczej jesteście wpuszczeni w taką atmosferę, niż ją tworzycie. Ale też ze środowiska waszego przynosicie takie naleciałości. Wszyscy jesteśmy tu winni. Ja tu palcem nikomu nie wytykuję. Tylko pokazuję, że takie zjawisko też wśród nas istnieje. Zastanówcie się, czy nie. Może niektórych z was w ogóle to nie dotyczy. Może niektórych bardzo dotyczy. Może niektórych częściowo. Ale wszyscy powinniśmy coś zrobić, żeby chociaż o milimetr nasza atmosfera seminaryjna była trochę inna niż w innych klasztorach. I tu znowu palcem nie będę pokazywał. Amen.